Yo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony KubixYT, dzisiaj sobie zagramy Breakout. Kto ogląda Kalucha, no to wie, że wypuścił grę. Niestety, przepraszam was widzowie, ale nie nagrałem. Ale sobie nowego skina kupiłem, tego właśnie. Bądź na to, także lecimy. O, jak widzieliście, to za darmo mamy, także lecimy, dur, widzowie. Lecimy, lecimy, a szlagi leciutkie jakieś mieliśmy przez chwilę. Ale już jest wszystko ok. A. Albo i nie. Ajajaj. Dobra, musiałem tam chyba trochę szybciej skoczyć. Tak jak teraz. O, teraz jest dobrze. Ta mapa bardzo fajna jest. Tam są wszystkie osoby z Bretu. Nie wiem, czy ktoś ogląda. Jeśli ktoś ogląda, to wie, o co mi chodzi. Oj. Dobra. Dobra, teraz skaczemy. Dobra, jest. W dół, do góry. I teraz uda mi się. Let's go. Pięknie. Jeszcze za to też monety dostajemy. Tak zauważyłem. I w dół, w dół, góra. Jest. Uff, udało nam się. Myślałem, że już mi się nie uda skoczyć, ale udało się. Także dobrze. Góry. Dobra, ciach. Zaraz będziemy lecieć już. Chyba. Oj. Dobra, lecimy dalej. Okej, tutaj musimy skoczyć. Jest. Mi się wydaje, że jak włączyłem właśnie tą nagrywarkę, to jakieś mamy kłopoty. Dobra, lecimy jeszcze raz. Teraz musimy, widzowie, się naprawdę skupić, żeby nam się udało. Oj, dobra, z góry w dół, do góry, lecimy. Lecimy, widzowie. Dobra, teraz tutaj ich przeskoczymy. Tu na nich. Dobra, ciach, dobrze, mamy to. Dobrze. Teraz lecimy. Aha. Dobra, nie pytam. Dobra, lecimy, widzowie. Do góry, dobrze. Raz, dwa. Za to też dostajemy te yy, monety. Dobra. W dół, w dół znowu. Raz. Ajajajajaj. Nie wychodzi mi coś dzisiaj teraz, widzowie. Dobra, użyjemy tego. Trochę monety stracimy, ale co tam. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, mamy to. Także superancko. Tutaj. Tutaj, w dół. Tu. Tutaj. Tutaj, tutaj mamy, tu.
Tutaj, dobra, mamy to wszystko. Tutaj już przeszliśmy, okej. W dół trzeba, widzowie. Widzowie, ta gra bardzo fajna jest. Taka na skupienie chciałem powiedzieć. Dobra, widzowie, lecimy ciach. O, zaraz nam się pasek tego paliwa załaduje. O! Jak widzicie, widzowie, też taki jest takie coś. I też jest y, samochodem takie latające. O! Dobra. Dobra, lecimy sobie po ziemi. Tutaj też trzeba wszystko normalnie się skupić też. Żeby na przykład bombą tu nie zostać, albo takim czymś. Albo i takim. Okej. Przeszkody. O! Ajajaj. Ale widzicie, widzowie, jeszcze żyję. Dobra, lecimy. Opa. Dobrze. Fantastycznie. Do góry. I teraz tutaj, i tutaj, i tutaj. Ajajaj. Nie, ajajaj. No niedobrze. Dobra, lecimy. Opa, dobra. Tu do góry. Opa, w dół. No, czemu coś mi nie chciało zadziałać? Aha, jakieś opóźnienie jest. Dobra, no. Teraz trzeba naprawdę się, widzowie, skupić. Oho, jeszcze jakieś lagi mamy leciutkie. Że no tak średnio bym powiedział. Okej, ciach. Dobra, w dół. Teraz w górę. Okay. Teraz tutaj w niego. Ajajaj, nie wyszło. Teraz w dół. O, teraz nam wyszło. Superancko. Pyk. W dół. Śmieci, okej. Tak też można. O, T K z monet. Że fajnie to wygląda już, widzowie. W dół. Do góry. Oho. Jak ja to miałem zrobić? Dobra, lecimy. Okej. Teraz tutaj. Opa, dobra, lecimy. Tutaj teraz paliwko weźmy. Paliwko też nam się przyda oczywiście. O, jak widzicie, o tym właśnie też wam mówiłem. Mamy taki samochodzik też. Oj, oj, oj. Ja tego bym nie zdążył. Tego już bym nie zdążył, widzowie, uniknąć. Niestety. Ciach, dobra, lecimy. Tutaj, tak, tak. Teraz w dół. Dało nam się, widzowie, G G. Dobrze, teraz myślałem, że nam się nie uda, że już odpadłem, ale jeszcze nie. Jeszcze nie ten czas. Dobra, ciach, dobra, do góry. Tutaj, tu. Tutaj. Oj, teraz by mi się jakiś magnes przydał czy coś. Żebym to wszystko zebrał. Ale no jak widzieliście, niestety nic takiego nie było. Ciach. Lecimy do góry, w dół. Opa.
Oho, co jest? O, dobra, już się przestraszyłem, coś, że coś się stało. Nie, no. Ajajaj, nie udało mi się utrzymać tej równowagi. Takiej. No to nic. Iu, iu. O, coraz bardziej się rozpędzamy. Widzicie? I teraz się zaczyna gra. Dobra. Ajajajajajajaj. Dobra, ale trochę nam się udało przejść. Dobra, używamy to i to. Wszystko użyłem. Także wszystko nawet, o, jak już widzicie, trochę nawet monet już zebraliśmy, bo polecieliśmy. Że lecimy od nowa. Ciach, okej. O, nawet ja już ten widzowie nawet nie muszę skakać, bo mam taki tak własny ten magnes chyba. Tak jest. No dobra, lecimy. Ratysiak będzie. W dół. Okej. Ajajajajaj. Dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj trzeba teraz do góry, tutaj też. Trzeba tak o zrobić. O, superancko. W dół. Okej. O, widzowie. Trochę zebraliśmy, chciałem powiedzieć. Ale niestety nam się nie udało. Ale weźmy magnes na wszelki wypadek sobie. O, nowa bryka! Mamy nową brykę, widzę, widzicie? Nowa bryka nam się przyda zawsze. Zawsze bryka nam się przydaje. Zaraz wam, wam też pokażę, jaki rekord mam. Oj. Dobra, o, rekord mam taki dwa jeden cztery osiem. Następny odcinek, jeśli będziecie chcieli, to spróbuję przebić ten swój rekord. Ale nawet to możemy na tym odcinku spróbować. Także zrobię cięcie i spróbujemy zdobyć rekord. Także lecę, lecę i już się zobaczymy, gdy przebiję. Albo jeśli nie, no to się widzimy się za. Dobra, let's go, widzowie, udało nam się rekord zrobić. Także teraz lecimy. Lecimy dalej. Dobra, lecimy, lecimy. Następny odcinek, nie ten, tylko następny jeszcze. Jak będziecie chcieli z tej gry, no to będę mógł jeszcze znowu przebić rekord. Mamy teraz dwadzieścia trzy zero jeden. No to mogę to przebić na dwadzieścia cztery na przykład. Albo trzydzieści nawet, nie wiem. Na przykład, dobra, tu. Oj. Trochę źle, dobra, wszystko wzięliśmy. Z dwa też to jest. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Okej. Teraz do góry. Dół. Dobra, w dół lecimy. Do góry. W dół. W dół, dobra.
Dobrze. Aha. Dobra, nie pytam, nie pytam widzowie, jak tego nawet nie doleciałem. Dobra, to oj, źle, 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 źle. Menu. Dobra. Tutaj weźmy, jak widzicie, takie skiny są. Teraz nie wiem, na kogoś będę zbierał oczywiście. Lecimy jeszcze raz. Dobra, teraz się skupiamy. Dobra, ciach. Teraz próbujemy przebić ten rekord, rekord dwa trzy zero jeden. Próbujemy go przebić teraz. Oj, uff, udało nam się, dobra. Dobra, w dół, do góry, do góry. Lecimy, ciach. Dobra. Tutaj w dół, do góry, lecimy widzowie. Lecimy, zaraz jakiś umiejętność nam się pokaże. Właśnie teraz. Oho, o, lecimy. Lecimy widzowie, już. Dobra, lecimy do góry. W dół, do góry. W dół. Superancko, teraz nam trochę wychodzi chociaż. Oj, teraz to nie wyszło zbytnio. Aj, aj, aj. Teraz już mi zbytnio nie wyszło. Tak. Dobra, jest. Monety te zebrane. O! Właśnie tutaj mam problem. I teraz nam się udało to przeskoczyć. Także wspaniale. Aha, okej. Widzicie, przybiliśmy rekord trzy dwa dziewięć dziewięć, trzy dwa dziewięć dziewięć. Także rekord nam się udało przebić. Mieliśmy wtedy dwa osiem cztery coś tam. Teraz mamy trzy dwa dziewięć dziewięć. Robi wrażenie. Także G G, jeśli wam się spodobał dzisiejszy odcinek taki z nowej innej gierki, to pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji z dzwoneczkiem i na górę. Jeśli będzie dużo łapek, to, to będzie ta gra i zobaczycie, jak inne skiny na przykład kupuję.